Dzień dobry Państwu. Otwieram uroczystą sesję Rady Gminy i Miasta Raszków. Witam bardzo serdecznie panie, panów radnych. Witam pana burmistrza Gminy i Miasta Raszków, pana Jacka Bartczaka, zastępcę burmistrza pana Piotra Rokickiego, panią skarbnik Wiolettę Obsadną. Witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa. Szanowni Państwo, tematem uroczystej sesji jest wręczenie uchwał w sprawie nadania honorowego obywatela gminy i miasta Raszków, która odbyła się Obywatela Gminy i Miasta Raszków panu Jerzemu Wojtaszkowi i panu Janowi Wawrzyniakowi. Poprosiłbym o prowadzenie dalsze wiceprzewodniczącego Rady, pana Karola Marszała.
Dziękuję, panie przewodniczący. Szanowni Państwo, niespełna rok temu, bo dokładnie 26 listopada 2020 roku Rada Gminy i Miasta Raszków przyjęła uchwałę w sprawie nadania honorowego obywatelstwa Gminy i Miasta Raszków panu Jerzemu Wojtaszkowi. Kilka tygodni później, 16 grudnia, Rada przyjęła uchwałę w sprawie nadania honorowego obywatelstwa Gminy i Miasta Raszków panu Janowi Wawrzyniakowi. To wyjątkowe uchwały, bo wcześniej podobne tytuły zostały nadane tylko dwóm osobom. Oficjalne wręczenie takich uchwał osobom wyróżnionym wymaga specjalnych okoliczności, wyjątkowego miejsca, wyjątkowych gości, wyjątkowego czasu. Niestety czas epidemii temu nie sprzyjał, ale dzisiaj to się zmieni. Cieszymy się bardzo, że jest z nami pan Jerzy Wojtaszek, że jest z nami także pani Teresa Wawrzyniak, żona pana Jana Wawrzyniaka. Bardzo proszę, aby pan burmistrz Jacek Bartczak przedstawił nam teraz sylwetki uhonorowanych osób.
Szanowni Państwo, jest to chwila podniosła, ale bardzo radosna. W historii ziemi raszkowskiej tylko 4 razy nadano honorowe obywatelstwo. Dokumentów było bardzo wiele wytworzonych od tego pierwszego, który mówi o ziemi raszkowskiej, a było to 775 lat temu. 4 razy, jak pan wiceprzewodniczący Rady powiedział, nadano honorowe obywatelstwo i dzisiaj możemy ten akces przekazać dwóm osobom. I ta Rada nadała to honorowe obywatelstwo rok temu, w listopadzie i w grudniu. W listopadzie panu Jerzemu Wojtaszkowi, a w grudniu panu Janowi Wawrzyniakowi. Wcześniej po raz pierwszy honorowe obywatelstwo nadano w roku 1930.
Za burmistrzowania Stanisława Zielińskiego otrzymał ten zaszczytny tytuł budowniczy państwa polskiego po latach zaborów marszałek Józef Piłsudski. To było bardzo doniosłe wydarzenie w dwudziestoleciu międzywojennym, wszędzie opisywane, ponieważ tutaj w Wielkopolsce Piłsudczycy nie byli, jeśli chodzi o ugrupowania polityczne, najważniejszą partią. Były tutaj większe partie, bardziej, które dominowały, natomiast Rada przyznała ten tytuł osobie, która na to zasługiwała, nie bacząc na jakieś tam zaszłości polityczne, antagonizmy, i potrafili docenić tego człowieka. I to była jedna z nielicznych uchwał, które podjęły miasta na zachodzie Polski, nadające tej wspaniałej osobie, postaci historycznej, ten zaszczytny tytuł. I po 80 latach Rada Gminy i Miasta Raszków w 2010 roku nadała tytuł honorowego obywatela gminy i miasta Raszków księdzu proboszczowi, kanonikowi Bolesławowi Nowakowi. I minęło 10 lat w roku 2020 i jak już wspomnieliśmy, po raz trzeci i czwarty w historii ziemi raszkowskiej zostały nadane tak ważne tytuły i tak rzadko nadawane. Pan Jerzy Wojtaszek, człowiek, któremu wdzięczni jesteśmy wszyscy na ziemi raszkowskiej za to, co zrobił dla kultury, aby krzewić tą kulturę w Raszkowie, no i we wszystkich miejscowościach, z których składa się ziemia raszkowska, a jest ich 24, tyle co na tym łańcuchu jest kłosów, które są na Orle. Pan Jerzy Wojtaszek od 1993 roku był tym, który zakładał chór raszkowski i dokonał rzeczy niesamowitej. Prowadził ten chór w sposób wspaniały przez ponad ćwierć wieku, bo 26 lat. Trudno byłoby wymienić wszystkie kraje, bo w niektórych byli, koncertowali wielokrotnie, ale jest to kilkanaście krajów, gdzie po prostu ziemia raszkowska była przez chór no, najlepszym ambasadorem był chór ziemi raszkowskiej, wszędzie tam, gdzie koncertowali, wszędzie tam, gdzie ludziom dawali radość z tymi wspaniałymi pieśniami.
Uczynił rzecz niesamowitą, bo z ludzi, można powiedzieć, z chórzystów, którzy nie wszyscy mają wykształcenie muzyczne, zrobił wspaniałych, wspaniałych artystów. Za to jesteśmy bardzo wdzięczni. Szczyciliśmy się tym. Sam pamiętam, jak byłem w roku 1997 w Kaliszu, gdy ziemię wielkopolską, Kalisz odwiedził święty Jan Paweł II, jak nasz chór koncertował przed obliczem Ojca Świętego w Kaliszu, a 4 lata później na audiencji generalnej w Watykanie. Także można powiedzieć, że przed wielkimi ludźmi, największymi za czasów, których mogliśmy żyć, chór koncertował i rozsławiał ziemię, bo zawsze było powiedziane, że jest to chór z Raszkowa. Trudno by było zliczyć, szanowni państwo, odznaczenia, medale. Ja dzisiaj przeglądałem jeszcze, bo to ja zarekomendowałem dyrygenta naszego, maestro Jerzego Wojtaszka, do tego tytułu, odznaczenia i tytuły, które uzyskał w ciągu swojego bogatego życia artystycznego. Było ich tyle, że trudno ich było wymienić. Złoty Krzyż Zasługi, wiele orderów, no wszystkie chyba na terenie Wielkopolski nagrody, które można było dostać i krajowe w dziedzinie tej artystycznej pan Jerzy Wojtaszek zdobył. Także z całego serca dziękuję Radzie Gminy i Miasta Raszków, że uhonorowała pana Jerzego Wojtaszka tak zaszczytnym tytułem Honorowy Obywatel Gminy i Miasta Raszków. Panie Jurku, zasługuje pan na ten tytuł. Jesteśmy tutaj wdzięczni za wszystko, co pan przez ponad ćwierć wieku dla gminy raszkowskiej zrobił i z całego serca gratuluję, że pan dzisiaj też przyjechał. Dziękuję i że możemy ten akces panu wręczyć. To może pan.
Szanowni Państwo, drugą osobą, która otrzymała ten zaszczytny tytuł, czwarta w historii, można powiedzieć, ziemi raszkowskiej, jest pan Jan Wawrzyniak. Niestety z powodu choroby nie ma pana Janka z nami. Jest małżonka, pani Teresa, jest córka, pani Małgosia. Zanim, szanowni Państwo, powiem kilka słów o prezesie, muszę pani podziękować paniom, ponieważ jesteście wzorem do naśladowania dla nas wielu, dla nas wszystkich, jak powinna rodzina opiekować się osobą, która tej pomocy potrzebuje. Pan Janek Wawrzyniak był prezesem przez prawie 30 lat Polskiego Związku Wędkarskiego Koła Raszkowskiego. A gdy powstało Raszkowskie Towarzystwo Wędkarskie w 2007 roku, został gospodarzem obiektu, którym wspaniale gospodarzył. Szanowni Państwo, wszyscy go znamy, wszyscy cenimy pana Janka. Gdy nadawaliśmy honorowe obywatelstwo, gdy ktoś się spytał, a co zrobił dla naszej gminy? Szanowni Państwo, pan Janek Wawrzyniak nie jest wybitnym politykiem jak Józef Piłsudski, nie jest literatem, nie jest artystą, jest jednym z nas, z ludzi, których spotykamy na co dzień w Raszkowie, na naszych ulicach, ale przez to, co robi dla drugiego człowieka, jest osobą niepowtarzalną. Niepowtarzalną. Dzisiaj, gdy jest w domu, choruje, od kilku miesięcy, od w zasadzie roku nie widzimy go na zalewie, tej pustki, że go nie ma na zalewie, nie można, na kąpielce, nie można zastąpić. Dzisiaj te osoby, które odpowiadają tam za porządek, mówią same. Nie będziemy tyle robić i nie możemy tyle robić, co robił Janek. Od świtu był już na zbiorniku wodnym, na kompleksie rekreacyjno-sportowym od świtu. Przyjeżdżał pierwszy i ostatni wyjeżdżał.
Robił wszystko, co należało, jeśli chodzi o prace porządkowe. Za dużo nawet, bo dzisiaj tego nikt nie zastąpi. Przychodził do wędkarzy, pytał się, czy wypiją kawę, herbatę, przynosił im tą kawę, herbatę, odnosił, jeszcze później zmywał naczynia. Wszystkie imprezy, a to są setki imprez, on wszystko organizował. Obojętnie, czy ktoś przyjechał z naszej gminy, ze szkoły, czy spoza gminy, przyjeżdżały wycieczki, wcześniej się umawiały i pan Janek przygotowywał dla nich grilla, wędził ryby, smażył kiełbasę, napoje. Po prostu nikomu nie odmówił, by to chodząca dobroć na zalewie. I dzisiaj, gdy choruje, brakuje nam pana Janka. Niekiedy go odwiedzamy. Był w tym roku latem raz na zalewie. Szanowni Państwo, dla mnie to było niesamowicie wzruszające, bo w połowie sparaliżowany siedział na wózku, a pani Terenia przyniosła czekoladki, żeby do kawy poczęstować wędkarzy. To jak ktoś z tych wędkarzy doszedł, to tą jedną ręką te czekoladki brał i zaraz częstował. Był nauczony, że gościł wszystkich na zalewie. I robił to setki, setki razy, dlatego jesteśmy mu za to bardzo wdzięczni. Pani Tereniu, życzymy prezesowi, gospodarzowi, Jankowi, bo jeszcze miał przydomek rybak, dlatego też ten domek, któryśmy budowali, nazwałem kiedyś Rybakówką. Życzymy prezesowi wiele zdrowia. Dziękujemy, że tak się Państwo nim opiekujecie i mam nadzieję, że jeszcze razem spotkamy się na zalewie, na kąpielce i będzie jeszcze widział, jak tą kąpielkę rozbudowujemy, bo pani się nim wspaniale opiekuje i za to z całego serca dziękuję i gratuluję tutaj, że został honorowym obywatelem naszej gminy i miasta.
W imieniu całej Rady Gminy i Miasta Raszków serdecznie gratulujemy obu uhonorowanym osobom. Dziękuję serdecznie za wręczenie uchwał panu przewodniczącemu Andrzejowi Matybie oraz panu burmistrzowi Jackowi Barczakowi. Chciałbym teraz zapytać, czy ktoś z państwa chciałby zabrać głos w tym momencie. Pan Jerzy Wojtaszek, bardzo proszę.
Panie burmistrzu, panie przewodniczący, radni gminy i miasta Raszków, szanowni państwo, kochani chórzyści. Bardzo dziękuję za przyznanie mi tak zaszczytnego tytułu. Jestem ogromnie zaszczycony i wzruszony, że zostałem w tak nadzwyczajny sposób doceniony. Tu, że stoję akurat w tej chwili przed Państwem z tym zaszczytnym tytułem, to zasługa wielu osób. W 1993 roku przyjechałem do Raszkowa, gdzie wcześniej nie byłem ani razu. Dzięki osobie charyzmatycznej, niezapomnianej pani Marii Zgolińskiej. Działałem z Towarzystwem Śpiewu w Raszkowie dzięki wsparciu władz gminy i miasta Raszków. Zostałem tutaj 26 lat dzięki ludziom z Raszkowa, z gminy, którzy chcieli tworzyć chór i śpiewać. Entuzjazm i serdeczność wspaniałych byłych i obecnych chórzystów spowodowała, że związałem się mocno ze środowiskiem raszkowskim i stałem się jego częścią. Życzę, żeby ten chór trwał, bo wspólny śpiew jednoczy ludzi, czego w dzisiejszym świecie bardzo nam brakuje. Ponadto ostatnie półtora roku pokazało nam, że życie bez działań kulturalnych, bez działań muzycznych jest bardzo ubogie. Pozostając z wdzięcznością, życzę Państwu dużo zdrowia i radości z każdego dnia. Dziękuję.
Jak widzę, pani Teresa Wawrzyniak także zechciała zabrać głos.
Szanowni Państwo, Panie Burmistrzu, Przewodniczący Rady Gminy i Miasta Raszków, obecni radni, zaproszeni goście. Z ogromnym wzruszeniem, ale i z radością w imieniu męża Jana odbieram ten przyznany mu zaszczytny tytuł Honorowego Obywatela Gminy i Miasta Raszków. To niezwykłe, że skromna osoba mojego męża, jego praca społeczna dla wielu stowarzyszeń i organizacji społecznych, 40-letnia pasja w dziedzinie Raszkowskiego Koła Wędkarskiego zyskała szacunek i tak wysokie uznanie miejscowych władz. Dziękuję w jego imieniu najbliższych i własnym.
Czy jeszcze ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w tym momencie? Mam rozumieć, że tak, tak? Przedstawiciele chóru, bardzo proszę.
Drogi maestro Jerzy, honorowy obywatelu gminy i miasta Raszków. Tak niedawno żeśmy się rozstali, wierząc, że taki dzień zdarzyć się może, jak ten dzisiejszy. Dziś w niepowtarzalnej atmosferze i w miejscu byliśmy świadkami wyjątkowego i historycznego dla ciebie wydarzenia, ale również i dla nas. W dowód uznania za twój autorytet, skromność, ogromny wkład pracy w historię i rozwój ziemi raszkowskiej, za prawdziwy popis rzemiosła chóralnego otrzymałeś od miejscowych władz, za który dziękujemy, ten zaszczytny tytuł jako trzeci w historii Raszkowa. Już dla potomnych i po wsze czasy. Nasze marzenia się dzisiaj spełniły. Serca radują, a usta gratulują. Bądź dalej szczęśliwy, mając w sercu muzykę I uśmiech na twarzy. Z wyrazami szacunku wdzięczni chórzyści Raszkowskiego chóru z dyrygentem Adamem Szczuraszkiem, twoi przyjaciele. Cześć pieśni!
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę. Dziękuję serdecznie i głos oddaję. No to proszę.
Szanowny panie dyrygencie, ja jako już była chórzystka, tak się cieszę, że mogłam akurat trafić na tą wspaniałą uroczystość. Gratuluję serdecznie tego wyróżnienia i życzę wszystkiego dobrego w spełnianiu swoich pasji teraz, kiedy masz więcej czasu sam dla siebie. Przede wszystkim zdrowia i wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo. Głos oddaję przewodniczącemu Rady Gminy i Miasta Raszków, panu Andrzejowi Matybie.
Szanowni Państwo, wyczerpaliśmy porządek uroczystej sesji Rady Gminy i Miasta Raszków. Dziękuję bardzo wszystkim za udział w sesji. Zamykam uroczystą sesję Rady Gminy i Miasta Raszków.